Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być nim sobą, z tobą mogę się śmiać, z tobą jakoś i tak po drodze. Gdy bratnie dusze przeciągają się tak, to niemożliwe nagle można o tak. Z tobą wszystko mi gra, z tobą lepszy ten świat, bo mogę być nim sobą. Znasz mnie tak dobrze, rozumiesz bez słów i trudne jest proste, gdy mam ciebie tu. A kiedy mi szaro, rozbawiasz do łez. Od lata samo, nie boję się, że ma a raz ma. Życie to ruletki gra, ale z tobą zawsze dobry kolor. Razem mamy super moc, składam się noc.